Cześć, witajcie przy Dbaniu Boszu w kolejnym odcinku. Jak widzicie, kładzisz <laughs> i się kładzisz. Już zrobiony, odpalający, działający. Niestety materiału z jazdy wiele wam nie nagram, tyle co telefonem, bo niestety aparat, w sensie kamerka sportowa jeszcze u mnie nie istnieje, jeszcze nie jest zakupiona. E, czy odpala? Elegancko. Tu trzeba wcisnąć, ach, mocno hamulec. Jak widać, pali elegancko. I to ma ogólnie jest to wiatrak, który sobie cały czas tu dmucha. Taki dokładany był do chłodzenia. No, on się załącza po zapłonie, on chyba gdzieś tu ma jakiś tam swój wyłącznik jeszcze. No i co no, zobaczcie, zobaczcie, jak ten quad sobie jeździ. Jak widzieliście, <laughs> on sobie sam może jechać. Tak, to jest skład, który ma sprzęgło. Cztery biegi do przodu, jeden bieg do tyłu. I tutaj elegancko jest sprzęgiełko. Nie hamulec, a sprzęgiełko. Jest totalnie manualny. Tak jest poniekąd fajny, bo właśnie można bić sobie biega. No sobie na wolnych obrotach będzie nas ciągnąć. No wiadomo, to nie jest jakiś tam wtrysk, nie? Który sobie, wiecie, dawkuje paliwo, ale... <laughs> No ale wiecie, nie jest to półautomat, więc do pewnych zastosowań bardzo fajne. W szczególności, żeby sobie tak po prostu pojeździć. To jest bardzo przyjemnie się tym jeździ, bo można sobie powolutku po prostu pyrkać. O, a tu motory jeżdżą. Pogoda dzisiaj, dzisiaj mamy ogólnie niedzielę. Piękna pogoda, dwadzieścia ponad stopni, ciepła, kurde. Wiecie, w bluzie sobie lekko chodzę, w koszulce mógłbym chodzić, też by było. Fajna pogoda, niestety psuje się już niedługo, no ale cóż, takie życie. A taki to sobie oto kładzik.
Hmm. Tak jak mówię, fajną zaletą jest to sprzęgło. Tak jak mówię, wbijamy sobie czwarty bieg, puszczamy sobie to sprzęgło, puszczamy sobie gaz i sobie perka. Bardzo fajne na jakieś różne drogi. Do cieplania w błocie chyba też fajny. Tylko jak to by się oponki lepsze przydały pewnie. I taka ciekawostka jeszcze. Jest oczywiście na, na wale kardana. Gdzie jest wał, jest tutaj przekładnia. Na ile wytrzyma ta przekładnia jest, nie wiem. Ale jest, działa. Bo to że strasznie droga, jak się zepsuje. No i hamulec bębnowy z tyłu. I tak samo zdaje się, chyba przód też jest bębnowy. Tak jest, wszystko jest na bębnie. A, może zobaczycie tam. O, tam jest bęben. I wszystko na linkę. I jak hamulce działają. Przód bodajże, w sensie ten tutaj. Jest chyba tylko tył. A ten tutaj zdaje się tył plus przód. Czyli podobne rozwiązanie jak w tym kładzie, którego ja miałem. To też dźwignia ręczna był tył i dźwignia nożna był tył, yy, też był tył plus przód. Czego u mnie przód był no <laughs> odpięty. <laughs> W sensie no urwany był, tak? Widzicie, tu jest też ta cała połącznica przedniego z tylnym hamulcem. I jak to działa? Yy, tu jedna dźwignia idzie do tyłu, a tam o idzie dźwignia, która jest do przodu. Jak będę ściskać tę dźwignię, to tam się rusza i tu się rusza. No i tak sobie hamuje. A jak to jest, że ta dźwignia nożna się nie wciska, jak wciskamy hamulec ręczny? A no tu mamy takie, wiecie, miejsca, takie pola, że ono się może przód, tył trochę przesuwać. Więc jak wciskamy jeden hamulec, no to sobie tutaj luźno w tym otworku pracuje. Dzięki czemu możemy śmiało sobie wciskać jeden hamulec i nie ciągnie nam drugiego. No, jakie dość fajne rozwiązanie. No te hamulce wiadomo, no, no nie są takie wybitnie mocne, ale z racji na to, że ten quad hamuje silnikiem, no bo wiecie, tutaj mamy sprzęgło i tak dalej, to te hamulce tak szczerze powiedziawszy, no mało użyteczne. Prędzej może faktycznie przy transporcie, jak widać hak tu jest konkretny, więc jak coś ciągnąć, no to ten hamulec się może przydać. No, tyle ma się w tym materiale. O, a to fajny pojazd jedzie. Nie wiem, czy aparat go wyłapie w telefonie. Patrzcie, jaki pojazd jedzie. To nie jest quad, to jest samoróbka. <laughs> Pojazd sam tak zwany. Miałem okazję tym jechać. Miałem okazję tam trochę też przy tym grzebnąć. To ma silnik maluszka. Jest taki starszy pan sobie jeździ. Jest zarejestrowany jako pojazd sam, więc, więc sobie może czymś takim śmiało śmiga. No chciałem z tego materiału nagrać, niestety no, no nie było okazji, tak? Gdzieś tam na Discordzie wrzucałem tego zdjęcia.
Ale wiecie, pełnego materiału z tego pojazdu no to nie było. Ale może kiedyś się jeszcze uda <laughs> z dziadkiem dogadać i, i to wiem, może ten pojazd do mnie zostanie na jakiś remont. To wtedy się nagra materiał. Jak to dawniej ludzie wymyślali, żeby mieć czym jeździć. Bez w sumie prawa jazdy, bo to na motorower chyba ten nawet można jeździć. W sumie nie wiem, czy on jakieś prawo jazdy czy nie, ale chyba nie, nie wiem. <laughs> Dobra, tyle w tym materiale. Dajcie może ten kładzie pokazać. Tak jak mówiłem, łożysko wymieniłem. Śmiga, pali, jeździ i idzie do właściciela. A póki okazja, to chcę właśnie wam coś nagrać. <laughs> Może pewnie jutro będzie właściciela, no. No niestety, no. <laughs> Niestety, nawet stety, bo, bo szybko poszło. Fajna, szybka robota. No, dobra, na razie, elo yo i do następnych filmów. Bajo.